Deregulacja, a tak naprawdę to o co w tym chodzi i jaki efekt tego może być?
Mówi się o deregulacji, a drzwi dostępu do zawodu są otwarte. Więc samo stwierdzenie deregulacja sugeruje przeciętnemu odbiorcy, że my tu znosimy wszystkie wymogi, bariery, a jakaś grupa osób zawłaszczyła rynkiem, ma przywileje, ma doskonałe dochody i zarobki i nie dopuszcza młodych ludzi. Rzeczywistość jest taka, że na obecnych postępowaniach kwalifikacyjnych średnia wieku osób przystępujących, uzyskujących uprawnienia to jest 30 lat. Ponad 30% osób, które mają licencję, jest w wieku 25-35 lat. Znaczy chodzi o to, żeby stworzyć wrażenie, że coś zrobimy, coś niepopularnego, ale dobrego. Dobrego dla młodych ludzi, którzy dzięki temu rozpoczną działalność gospodarczą, będą płacić składki ZUS-owskie, będą mieli nadzieję na szybkie dochody, a rynek nieruchomości to nie jest sprzedaż pietruszki. To nie jest sprzedaż takich dóbr, które nie wymagają kompetencji, choć i w warzywniaku też trzeba mieć kompetencje i rozpoznać rodzaje warzyw, które oferujemy. Dziś mamy taką sytuację, że pod tym hasłem rozpoczęto wojnę, tak naprawdę wojnę, bo rozpoczęto obrażanie ludzi, którzy od kilkunastu lat tworzyli swoje miejsca pracy, nikt im nie dał, nikt nie zawłaszczył rynku. Stworzono prosty model oparty o rozwiązania amerykańskie, gdzie każdy musi mieć minimum kompetencji, doświadczenia i podlega odpowiedzialności, stosować standardów zawodowych. Mówi się, że tylko 30% czy tam 40% transakcji obsługuje pośrednik. Dzięki temu, że zlikwidujemy licencję, to pozostała grupa osób będzie korzystała z usług. Tak nie jest. Jest to działanie krótkowzroczne, nieprzemyślane. Najgorsze jest to, że pokazujące brak podstawowej wiedzy o funkcjonowaniu rynku. Można tylko powiedzieć jedno.
Gdy raz przeprowadzamy transakcję, wtedy dowiadujemy się, jak ten rynek działa. Być może nasi decydenci jeszcze nie przeprowadzali transakcji albo przeprowadzając mieli złe doświadczenia, ale po to jest system odpowiedzialności zawodowej. Ja myślę, że to jest tak, że nawet z takim pomysłem, jeśli się wychodzi, a chce się słuchać i pochylić nad rynkiem, nad rozwiązaniami, które kształtują go w perspektywie kilkunastu, kilkudziesięciu lat, to jest się w stanie znaleźć takie rozwiązanie, które rzeczywiście można by nazwać deregulacją, czyli modyfikacją tego, co jest i na pewno środowisko jest za nowymi rozwiązaniami, które polepszają ten stan, bo taki przegląd aktualnej sytuacji jest potrzebny. Natomiast łatwo uderzyć w pośrednika, bo ten, kto nigdy nie korzystał z usług, to sobie pomyśli, no tak, 100 tysięcy złotych wartość nieruchomości, 4%, 3%, 3000, 4%, a to 2 godziny roboty. Ten, kto korzystał z usług pośrednika, wie, na czym ta praca polega, jakie niesie ryzyko. Myślę, że dziś chodzi o to, żeby stworzyć wrażenie, że robimy coś niepopularnego, a uderzamy w tych, z których usług korzysta bardzo wąska grupa ludzi, więc łatwo jest pokazać ich jako pewnego rodzaju wroga, który zawłaszczył rynek rynkiem dla młodych. Może łatwiej by było do szkół średnich wprowadzić prawo cywilne, kodeks rodzinny opiekuńczy i podnieść podstawowy poziom tej wiedzy prawnej u każdego, kto kończy docelowo 18 lat i być może za ileś lat takie wymagania <laughs> mogłyby być o wiele mniejsze. Janusz Lisiecki, pośrednik w obrocie nieruchomościami. Od 21 lat.
Dziękuję bardzo za rozmowę.